Zapraszamy do obejrzenia instrukcji konfigurowania aplikacji Hilti PROFIS Engineering. W krótkim czasie omówimy poszczególne funkcje oraz pokażemy, jak dostosować ustawienia do indywidualnych potrzeb. Najpierw zaloguj się do Hilti PROFIS Engineering, wprowadzając nazwę użytkownika serwisu Hilti oraz hasło. Z poziomu ekranu głównego możesz zarządzać projektami, plikami projektów konstrukcyjnych i ustawieniami programu. Ekran główny można podzielić na 6 części. Poświęćmy kilka minut, aby omówić je po kolei. Pasek nagłówka jest widoczny zawsze, niezależnie od tego, czy znajdujesz się na ekranie głównym, czy pracujesz nad projektem. Stąd możesz uzyskać dostęp do funkcji pomocy oraz odbyć spacer wirtualny po użytecznych funkcjach. Z tego ekranu masz również dostęp do informacji profilowych. Panel nawigacji jest cały czas widoczny, a jego zawartość zmienia się w zależności od używanej części aplikacji. Przycisk Strona główna służy do szybkiego powrotu do ekranu głównego. W ustawieniach możesz zdefiniować region i język. Dzięki konfiguracji projekt zakotwienia możesz zarządzać ustawieniami startowymi plików projektów, na przykład przypisując do nich odpowiednie jednostki i parametry oraz normy i metody obliczeń. Tutaj możesz tworzyć i modyfikować szablony raportów. Panel struktury projektu służy do zarządzania folderami projektów. Zawartość panelu Pliki projektu jest dostosowana na podstawie ustawień lokalizacji. Wszystkie pliki, które nie są częścią konkretnego projektu, są przechowywane w zakładce Szkice. Jest to także domyślny folder przechowywania wszystkich plików utworzonych przy użyciu panelu szybkiego startu. Szablony projektów są dostępne w folderze szablonów. Nowy projekt możesz rozpocząć w panelu Nowy projekt. W panelu Istniejący projekt możesz otwierać projekty już zakończone lub będące w przygotowaniu. W panelu Różne można tworzyć projekty specjalne i czytać powiadomienia dotyczące oprogramowania PROFIS. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ta instrukcja była przydatna. Więcej informacji można znaleźć na stronie www.hilti.pl.